Raz, dwa, trzy. Zaczynamy! Siemano, z tej strony Tolciusi i gramy dzisiaj w taką grę z wagonikami i ja mam admina. Admin mam. A! Ojeju. Ja mam admin. Ja mogę sobie chodzić. Ale fajnie, nie? Mogę tutaj ludziom wyłączać wagoniki, robię co chcę. O, pójdę tam, sobie zespałnię wagoniki, będę ludzi mi robiła tu przeszkody. O, <laughs> widzicie? For admin player. Tam. Tak nie przejedziecie. Jedziemy tak do góry. Macie tu admina. Dobra, to teraz lecimy lighting. O, będziemy robić w różnych kolorach. Teraz gold. Sandal. Ice. Robimy tęczę. Lighting. Cars. Grass w sumie. I fire. Fire'a będzie dużo. Tak, do góry. Fire'a aż do buzi. Gdzie jest buzia? O dobra, już blisko. Nie będzie można. Nie. Dobra, będą mogli sobie ludzie tutaj wchodzić zamiast jechać. Ale info player można sobie po prostu wejść. Zrobię im takiego fajnego... Y, ten. O, nie mogę im dać wchodzenia. A! A! Uff. Dobra, <laughs> idziemy do tej góry. Idziemy do tego faceta. Y, znaczy idziemy do tego miejsca, gdzie tam wszystko tam zrobiłam. Ja chyba na tym, w tym odcinku nie będę jeździła wagonikiem. Bo w sumie jest święto niepodległości, to po co? Zrobię flagę Polski tutaj. Ale mam epicką zabawę.
Ale fajna zabawa. Naprawdę zaraz nie spadnę. W ogóle, w ogóle nie ma takiego zamiaru. Hopsa, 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 hopsa. Aaaa, aaaa. Dojdę jakoś na tym fajerze. Fajer to chyba nie moja iskierka. Mogę zrobić co chcę tutaj dosłownie. Dosłownie co chcę. Teraz to się teraz zespałni gold. Mogę dwa razy? A może ja bym chciała. Dobra, teraz robimy parkour. Y... Nie! O nie! Chcę tam wrócić. Zabiję się. To może mi się uda. Dobra. Ja piszę w moim zeszycie zasad do, do Robloxa. Nigdy nie tepnąć się na start. Dobra. Zrobiłam, ale i tak się tutaj tepłam. Dobra, super, epic. Ale znikły mi te wszystkie traile. Zaraz. Jeszcze raz przejdę. Dobra. To teraz... Nie! I znowu muszę się zabić. <laughs> Ja nie lubię tej gry. Dobra, dzisiaj nagram jeszcze kilka odcinków z jakichś innych gier. Jeśli chcecie, mogę też nagrać z Brookhaven, ale musicie mi napisać koniecznie. I jeszcze na, nagram film z Tower of Hell, więc pamiętajcie, żeby zostać na moim kanale. A to będzie tyle w tym odcinku dzisiejszym, ale też nie jedynym. Ym, no to bye bye widzowie!